Dzień dobry kochani, witajcie w trzecim vlogmasie. Tak jak widać na załączonym obrazku, nie jesteśmy w drodze do Warszawy, nie jedziemy do stolicy, nie będzie nas w Dzień Dobry T V N, e, ponieważ zostało to odwołane, dostaliśmy telefon, że zmieniła się koncepcja. Może jeszcze kiedyś nas zaproszą. Oczywiście jest jakaś tam delikatna e, rysa na serduszku, bo już się nastawiliśmy, cieszyliśmy się, powiedzieliśmy dzieciom, e, chcieliśmy iść do Centrum Nauki Kopernik, e, później po nagraniach jakby były wielkie plany, a jest Gorzów. Ale, ale e, z racji, że mamy wolny weekend, no bo przygotowywaliśmy się tutaj do wyjazdu też urlopowo, że tak powiem, zaplanowaliśmy, że w końcu odmalujemy salon. Jutro. Także te vlogmasy w tym roku to jest naprawdę jedna wielka spontaniczność, to co się tutaj dzieje. Dzisiaj pochowam większość rzeczy, przygotuję, będziemy wieczorem szpachlować ściany, jutro się je wyszlifuję, odmaluję. Po prostu, wiecie, tak dwie warstwy, żeby było, żeby po prostu było ładniej na święta, a już po nowym roku zrobimy taki remont, remont w kierunku sprzedaży mieszkania. Ale już no nie możemy patrzeć po prostu na te nasze okropne ściany, więc zrobimy to z dziećmi w domu, razem, w weekend. Jakoś to będzie, prawda? Jak widzicie na załączonym obrazku, e, ogarniam <laughs> moją grzywkę, e, jeszcze mam wałek i właśnie zasiadam do śniadanka. E, dostałam dietę w ramach wsparcia od diety od Brokuła. To już jest drugi miesiąc. Jest fantastycznie, naprawdę jest fantastycznie. Dzisiaj mam na śniadanko bułeczkę z pasztetem i taki dip z ogórkiem i z pistacjami. Moja dieta jest keto, taką sobie wybrałam, ale na dniach będę zmieniać na low carb, żeby też spróbować innych możliwości, które oferują diety od Brokuła. Także zobaczymy. Na razie byłam bardzo zadowolona, to wszystko jest przepyszne, przede wszystkim jest. I od miesiąca kompletnie odpadło nam jeżdżenie do sklepu, bo dzieci jedzą w przedszkolu, więc naprawdę złoto. I zobaczymy, jak ten nowy wariant diety. Także no co, dzisiaj będzie taki vlogmas e, Trochę sprzątania, trochę przygotowywania do remontu. Tak naprawdę, szukając oczywiście dobrych stron tego, co się wydarzyło, taki wolny weekend nam się przyda, bo musimy ponadganiać kilka spraw. E, już pierze się druga pralka, jeszcze przygotowałam na trzy, także dzisiaj pięć pralek e, puszczę. Ogarnęłam już sobie u góry łazienkę, sypialnię. E, może uda nam się, bo ja tak nie do końca w to wierzę, że to dojdzie do skutku, uda nam się właśnie ten salon w końcu ogarnąć. I ja muszę dzisiaj pojechać, zamówić sobie nowe okulary, bo już chyba dwa miesiące temu, jak nie, jak nie wcześniej, byłam u okulisty po receptę, po wszystko i cały czas nie było kiedy, bo albo dzieci były chore, albo coś tam, albo praca, albo zmęczenie, cokolwiek. Także dzisiaj jest ten dzień, kiedy pojadę sobie zamówić okulary i muszę też kupić kozaki, bo tak wygląda świat za oknem. Zima zaskoczyła Marzenę. Marzena się nie spodziewała i mam tylko po prostu adidasy, więc yy, pojadę też kupić kozaki <laughs> sobie jakieś. Usiadłam sobie tutaj u nas w sypialni, bo pakuję dla chłopców prezenty do kalendarza na najbliższe trzy dni. Mamy te trzy dni zaplanowane, więc mogę dopasować co do tego prezenty, a co będzie w kolejnych dniach, no to się okaże i wtedy zapakuję po prostu kolejne paczuszki. Niestety, jak widzicie, w naszym życiu z planów e, nic się nigdy nie sprawdza, nic się nie udaje, wszystko jest na spontanie, także i tak to, że mamy względny plan trzy dni do przodu, to i tak jest dużo. Ostatnim razem zapomniałam o tych figurkach e, z Blue, także teraz już im będę dokładać. Na dzisiaj będą mieć kule z Pepco. Kule śniegowe muszę obciąć metki. Na jutro, z racji, że cały dzień będziemy w domu, my będziemy malować, znaczy Marcel będzie malował, to znalazłam takie bałwanki i tu też chyba inne rzeczy można z tego zrobić, więc jutro będziemy mieć takie zajęcie kreatywne i oczywiście Blue i bingo do tego. Natomiast na kolejny dzień, to będzie dzień, kiedy będzie u nas Lili od rana, więc wyciągnęłam z myszką Miki te takie wyklejanki, one tu są we trzy i z naszego kalendarza znalazłam takie trzy Mikołaje, o tutaj proszę, także każdy dostanie po Mikołaju i po wyklejance. Dobra, zabieramy się za pakowanie i jedziemy na zakupy. Pakowanie zakończone.
Pakowanie zakończone. Mamy tak, na dzisiaj z dwójeczką kulę. Oj. Pakowanie zakończone. Mamy tak, na dzisiaj z dwójeczką kulę. Na jutro z trójeczką e, te takie pompony i druciki do zrobienia bałwanków i różnych takich. I czwóreczka na kolejny dzień. Jest też trzeci dla Lili. Niestety bez numerka, bo kupiłam tylko numerki na e, dwie sztuki prezentów. Także jeden będzie bez numerka po prostu. Ok, prezenty mamy ogarnięte. E, odezwała się do mnie Natalka, że ma wolny termin na dzisiaj na karboksyterapię na czternastą. Miałam jechać na osiemnastą, bardziej mi pasuje oczywiście na czternastą, więc jedziemy jeszcze do Natalki. Także trzeba zrezygnować z kupna kozaków dzisiaj, nie ma na to czasu. Pojadę tylko te okulary wyrobić, dlatego że po prostu muszę, bo jak nie pojadę dzisiaj, to znowu to przełożę na nie wiadomo kiedy, także już dzisiaj trzeba to załatwić. No i co? No i tyle. Do remontu za bardzo nie przygotowałam. E, poczekam na Marcela, co przyjdzie na gotowe. I tak już posprzątałam większość domu, tak? Także i tak już dużo zrobiłam dla naszej rodziny. A do remontu możemy się razem przygotowywać. No więc tak. Wychodzę na karboksyterapię. Być może, znaczy taki jest plan, pojadę po te okulary. A jeżeli chodzi o kozaki, to wygrzebałam moje emu z tamtego roku. Wyglądają całkiem spoko. Okazało się, że w ogóle mam dwie pary. Kozaki jeszcze kupię, to na pewno. Ale na razie dzisiaj na śniegu muszę sobie poradzić w emu. I jadę do Natalki, ogarnąć mój brzuch, a potem e, ogarniemy te okulary i wracamy z dzieciaczkami do domu. I chcę, żeby rozpakowali prezenty i zobaczyli e, te figurki z Blue, bo wcześniej nie dostali, bo o nich zapomniałam. I te kule. Ale jeszcze przed wyjściem jedzonko, to podgrzane, to niepodgrzane, a tutaj pyszna Pepsi z Biedronki, bo Biedronka wypuściła nową opcję wczoraj e, kupiliśmy na spróbowanie, bo mi o wiele bardziej smakuje ta biedronkowa kola, bo ona jest mniej słodsza, zero, a teraz wypuścili taką wersję, która podobno bardziej smakuje jak Pepsi i jest moim zdaniem smaczniejsza. Dajcie znać, czy piliście i e, czy też Wam bardziej smakuje, bo e, kupiliśmy na spróbowanie dwie butelki, bo zawsze kupujemy sześć, bo niestety jesteśmy uzależnieni i Pepsi jest lepsza i trochę żałujemy, że wzięliśmy właśnie cztery do dwóch, a nie odwrotnie. Jadę już do Natalki, szybka akcja, bo stoję na czerwonym, więc jak się tylko zapali zielone, to kończymy. E, napisałam do Natalki, bo miałam być tak trzydzieści, czterdzieści i mówię, dobra, zjem szybko i jadę. I Natalka mówi, nie, nie, ja już jestem wolna, jedź. Także zdążyłam, oj tam.
Dotarłam, dojechałam. Ogólnie piszę sobie do Natalii, bo Natalka napisała bądź tak trzydzieści, czterdzieści po... I ja mówię, dobra, to sobie jeszcze obiadek z pudełek podgrzeję. I mówię, dobra, zjem i jadę. Natalia, nie, muszę o piętnastej odebrać dziecko. Ja mówię, dobra. I zjadłam tylko kotleta, zostawiłam surówkę na stole, więc jak mi kot nie zje, to sobie zjem, jak wrócę. No, ale już jestem tutaj, proszę. Jest i Natalka, jest mój fotel przyjemności. No. Okej, powiem Wam tak. Dokonałam po drodze skomplikowanych obliczeń. E, I pewnie zwróciliście uwagę, że vlogmasy nagrywamy wcześniej, żebyście codziennie mogli odliczać z nami do świąt. E, a chłopcy dostają prezenty dzień wcześniej, jakby mają jeden prezent więcej. No i teraz y, doszło to do mnie, że to się nie zgrywa. Vlogmasy nie zgrywają się z kalendarzem adwentowym. Więc niestety, ale nie będę Wam we vlogmasach pokazywać tego kalendarza adwentowego, ale on się będzie pojawiał w shortsach na YouTubie. Także to nie jest tak, że musicie zmieniać platformę i po prostu oglądać te nasze kalendarze na innej. Po prostu kalendarze będą w shortsach, ponieważ one się pojawiają, że tak powiem, adekwatnie do daty, systematycznie, a vlogmasy też będą vlogmasowe pogadanki, więc tam w ogóle nie ma kalendarzy. Będą się tutaj pojawiały na kanale i po prostu z wyłączeniem tych kalendarzy adwentowych. No musimy tak zrobić, bo mój cały misterny plan, żeby po prostu mieć kilka filmów do przodu w razie jakiejś obsuwy, jakiegoś ciężkiego dyżuru i tak dalej, właśnie, <laughs> właśnie to do mnie dotarło, z czym to się wiąże. E, także no. Dzisiaj e, chłopcy mają kulę, ale wy tę kulę już e, widzieliście w shortsach i na Instagramie wcześniej. Także tak to właśnie się będzie prezentować, a dzisiejszy shorts e, i dzisiejsza rolka na Instagramie pokazuje, co dzisiaj chłopcy znaleźli w kalendarzu adwentowym, więc e, no cóż, vlogmasy sobie, a kalendarzy sobie.
Owoc ja.
Schował się kotek.
Owoc ją.
No schował się, bo się wystraszył.
Nie szukać.
Trzeba go szukać? Nie, ja go widzę. Tam jest.
Tam jest.
No. Dobra. Puścimy kotka do domku, żeby mu nie było zimno.
Tak.
Dobra, to chodźmy.
Nie ja. Nie tu. Tutaj nie. Nie tu.
Zaraz ci Remek da helikopter, tylko otwórz drzwi. No, super. Chodź, kotek. Jest! Już mu ciepło.
Nie ma tu owoc. Nie ma owoc.
Chodź. Nie ma. Nie schował się już. Uciekł do swojego domu.
Tak.
Wczoraj byliśmy w Biedronce z chłopakami.
Tak.
O, zaraz wam pokażę, co Remek chciałby jeść.
To.
No pokaż, pokaż. Co to jest?
Ojciec.
Ugotować?
Tak.
A co to jest?
Ojciec.
To jest makaron.
Ty
Makaron. No dobrze, to gotujemy bardzo e, zbilansowane danie suchego makaronu, tak?
Co to? Mama, co to?
To jest kamera.
Co to? Co to?
To kamera. Dobra. Remek dosunął. Rupert poszedł na łatwiznę. Poczekaj, woda się musi zagotować, tak? Ale musimy ją posolić. Będziesz solił?
Tak.
Dobra. Okej. I tu. I zamieszaj.
A.
Super.
Nie czekać.
Nie, bo może być gorące. Tylko delikatnie mieszać. Wsypaliśmy makaron do środka. Teraz trochę energicznie, troszkę delikatniej, wiesz? Bo to...
Cicho.
No szybko, ale to jest bardzo ciepła woda. Delikatnie, Remeczku, wiesz? Powolutku. Zobacz, jaka gorąca łyżka jest.
Nie, mama.
Mama, bo za gorące jednak.
Tak.
Jest ała.
Tak.
Okej.
Nie oda.
Dobrze. Wczoraj byliśmy w Biedronce. Nie mogliśmy sobie podarować i kupiliśmy taki oto zestaw. To nie tak, że dzieci. To byliśmy my. I wczoraj już złożyliśmy auto i złożyliśmy helikopter.
Nie.
A dzisiaj mamy jeszcze jedno auto i cały posterunek policji do złożenia. Także właśnie się będziemy zabierać. Oczywiście chłopcy są jeszcze trochę za mali, żeby składać. Są lepsi w deptaniu kartonów. Ale jak się pokazuje tutaj w książeczce, co jest potrzebne, to Remek fajnie wyszukuje i przynosi klocki, prawda? Będziesz pomagał? Okej. Potrzebujemy takie trzy. Poproszę trzy. Jeden, dwa, trzy. Dziękuję. Tutaj nadal prace trwają. A tam
O, nie, tylko.
jest zabawa bingo, który był dzisiaj w kalendarzu adwentowym autkiem policyjnym.
Idę, idę,
Nie pytajcie, w co oni się bawią, ale Remek będzie ratował
idę, idę, idę,
samochodem.
idę, idę, idę.
Idziemy. Idziemy. O nie.
Udało się. Komisariat zbudowany. Rupert się bawi. Wrócił już Marcel z pracy i są u góry u dzieci w pokoju i Remek bawi się z tatą, a Rupert tu ze mną z komisariatem. Pamiętacie, jak jeszcze dzisiaj rano mówiłam, że coś nie podejrzewam, że dojdzie do tego remontu? Otóż nie dojdzie. Marcel będzie zmieniał pracę, więc cały następny tydzień ma wolny z tej okazji i stwierdził, że po prostu sam odmaluje, kiedy dzieci będą w przedszkolu, ja będę miała dyżury i tak dalej, więc nie bierzemy się za to w weekend razem z dziećmi w domu, więc zmiana planów. Nie wiem w sumie, co będziemy robić jutro. Nie mamy nic zaplanowane, ale może jeszcze coś wymyślę. No. Tak wygląda nasze życie. Zawsze. Puk, puk, puk.
Ja tam.
To ja! Cześć, jestem Bingo. Jak masz na imię?
Tak, no.
Jesteś Blue?
Tak.
Co będziemy robić?
To to.
Idziemy do góry?
Tak.
Okej, mogę wejść?
Tak. B. To, to. Oj. Nie działa.
Nie mieści się?
Nie działa.
To nic, to będzie bez szybki jechała, co? Z otwartą szybką?
Działa.
Co to jest, Rupert? To zielony gofr.
To, to, to.
To babeczka i serduszko.
To, to. Tak.
I jeszcze kawka.
Tata. Tak.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Te, pić. Te pić.
Mam pić, dobrze. Pyszna.
To mniam, mniam.
I mam mniam mniam gofra.
Tak.
Dobrze, to już jem. Na kolację dzisiaj gofry z mleczkiem.
Wrócę.
Dobre?
Tak.
Lubisz gofry?
Tak.
Mniam?
Tak.
A nie są już gorące?
Tak. Niam.
Też lubisz gofry? Okej.
To, to, to też niam.
No to dobrze, że wszystkie gofry są mniam.
Padam. Ten dzień był tak wykańczający fizycznie. Sprzątałam, biegałam i w ogóle kupiłam te okulary. W końcu nie odezwałam się do Was później. Tutaj proszę, możecie zobaczyć moje zdjęcie w tych okularach. Oczywiście z tymi naklejkami, no i takie <laughs> selfie to za dużo nie widać, ale po weekendzie będą, także już Wam się pokażę w takich zrobionych, w takich, w których coś widzę. To jest w ogóle ewenement przymierzenia okularów, że ja nie wiem, jak ja wyglądam, bo ja się nie widzę. No i dlatego zrobiłam sobie zdjęcie w jednych i w drugich, nad którymi się zastanawiałam i wydawało mi się, że, na, że wybieram te, ponieważ <laughs> a po prostu porównując te zdjęcia do siebie, możecie zobaczyć oba zdjęcia i nie wiem, czy mi piszcie, które byście wybrali, bo ja już zapłaciłam, już wybrałam te, te po prostu te, te wybrałam. Także kończymy dzisiejszego vlogmasa. Jutro jesteśmy w domku, nie mamy żadnych planów, ale może się jeszcze coś spontanicznie wydarzy, więc nigdy nic nie wiadomo. Na razie tak sobie wstępnie rozmawialiśmy, że pójdziemy z chłopcami na jakiś fajny zimowy spacer, <laughs> pobawimy się śniegiem, może pójdziemy pooglądać um, dekoracje świąteczne do centrum, bo widziałam, że już coś tam porozstawiali. No i tyle. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już jutro, punkt dziewiąta. Pa!